A dobra, idę do mojego kolegi Wojtka. Ciekawe, gdzie co Wojtek teraz porabia. Nie widzieliśmy się raz parę dni. O, noc jest, widzę. Puk, puk. Wojtek! Jesteś tam? Wojtek! Jesteś tam, Wojtek? Wojtek! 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 Ha, gdzie Wojtek? Gdzie mógł być Wojtek? Na bank tutaj mieszka, nie pomyliłbym się. Ej, Bibi, widziałeś Wojtka? Dobra, ty tutaj zostań, ja idę go poszukać. Może jest ze swoim kurczakiem. Wojtek, gdzie jesteś? Co tu się stało? Pana? Dobra, on ich... Jego kurczak tutaj chyba jest, nie wiem. Do Leona pójdę. Znaczy do Lina. I do mojego kolegi. Ej, Lin! Co to jest? Ej! O, cześć! Cześć, Jack! Powiedz mi, gdzie jest w ogóle twój opiekun Wojtek?
No sam nie wiem akurat, nie widziałem go już od paru dni też. Ja tutaj siedzę z moim kuzynem.
Aha! No to dobra, ej, no to idziemy szukać Wojtka?
Tak, pewnie.
Dobra, chodźcie, chłopacy. Tylko was wezmę. Chodźcie, idziemy. Jaki piękny obraz, Lin. Widzę, że byłeś w tych Włochach i sobie kupiłeś.
We Włochach, gdzie byłem.
No więc chodźcie, chłopaki. No ja już nie widziałem Wojtka parę dni. Tak to zawsze do młodziej. O, w sobotę. Nigdy by się tak nie zdarzyło, żeby on został. Chodźcie. Chodź, tak. Czemu nie umiecie się podzielić? Chodźcie, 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 chodźcie. Idziemy. Dobra, to wy może się kogoś spytamy wioski. Chodźcie i chłopacy, chłopacy. Gdzie jesteś? Lin. Chodź, Lin. I wiecie, gdzie wy idziecie? Chodźcie. Przestańcie się wygapiać wreszcie. To zależy od naszego przyjaciela, dobrze?
No to weź. Wejdę przez tą żabkę. Ciekawe, czemu jej nie dokończyli. Już parę dni minęło. Chodźcie. Ej, czekajcie, dobra. Wy tutaj zostańcie, ja idę po lunetę. Okej? Wy tutaj zostańcie, ja idę po lunetę swoją. Chodźcie, chłopacy, dobra? O, widać, że... Co to za numerek 6? A, nie wiem. Chodźcie. Chłopacy! Chodźcie, bo to chodzi o naszego przyjaciela. Czekajcie, o Bibi zapomnieliśmy. Bibi trzeba wziąć, pamiętacie? Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Idziemy tylko po Bibi. No szybko, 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 chodźcie, szybko, szybko. Tylko po Bibi i już idziemy, chodźcie. To w domu Wojtka jest, on. Trzeba go obudzić. Wstawaj pan. Nikt pana nie zapraszał tutaj. Chodź, chodź, Bibi, trzeba iść. Nie wchodźcie tutaj. Bibi, chodź tutaj. Bibi, chodź. Zamknijmy drzwi, żeby jakieś osoby nie robiły nic, okej? Chodź na mnie, okej? Dobra. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Przyjaciele. Chodźcie, idziecie? Chodźcie, chodźcie. Dobra, szybko, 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 bo coraz mniej czasu mamy. Trzeba iść szybko, szybko, szybko. Chodźcie. Chodźcie. Idziecie? Chodźcie, idziemy, musimy iść szybko, szybko, szybko. Gdzie wy jesteście? Szybko, szybko. Trzeba iść, bo Wojtek na nas czeka. Ostatnio Wojtka gdzie widzieliście? Aha. Dobra, chodźcie. Ej, ale wiecie co? Myślę, że on nie jest tutaj na drodze. Wiecie, chodź, chodź. A czemu nic nie mówicie? A wiecie, gdzie jest Wojtek? Aha, ale wiecie co? Jakoś podejrzewam, że go na bank nie ma na ścieżce. Jakoś myślę, że go nie ma na ścieżce. Chodźcie! Lin, Jack, chodźcie! Trzeba iść. Bibi, straciłam Bibi. Chodź, chodź Bibi, siadaj na mnie szybko, chodźcie, no to sprawa waszego. Chodźcie! Raz, dwa. Proszę się zatkać. Szybko, to chodzi o zdrowie Wojtka. Chodźcie. Ej, dobra, chodźcie już. Okej, chodź. Tylko idź szybciej, Nie wiadomo, ile Wojtkowi czasu zostało, wiecie? Nie wiadomo. Chyba tam nic nie ma. Chodźcie, idziemy. Ekipka, chodźcie. Trzeba iść, bo nie wiadomo. No chodźcie rzecz, chodźcie. Jack, Lin, co wy tacy słabusze? Nie uczyliście się na WF-ie, czy co? Ja normalnie chodzę, wy jak wolne jakieś ślimaki, chodź, Lin. Jack, szybciej, okej? Trzeba szybko iść, bo nie wiadomo, ile czasu Wojtkowi zostało, prawda? Co uciekasz mi? Dobra, no to my już idziemy. Dobra, chodźcie chłopaki, szybko pójdziemy, tylko uważaj na ten most, okej? Dobra. Ej, dobra. Co może być? Może sprawdzę przez lunetę. A co to za blok dziwny? Ale dziwny blok. Ej, Jack, Lin, chodźcie, jakiś dziwny blok jest. Jack, nie kuldraj się, chodź. Tak. Tak. Jack się nie umie chodzić. Jack, chodź tutaj, nie tam. Tutaj to zrobię. Chodźcie. To kogoś prowadzi. Ale dobra, to jest pytanie. Widzę, że tutaj jest jakieś krzaki. Uważajcie, chłopcy. Tutaj na krzaczki. Jagódki, jagódki. Wezmę sobie troszkę. Chodźcie. Ciekawe, gdzie to nas wyprowadzi. Chodźcie. Lin, chodź. I Jack tak samo, chodź. Gdzie wy jesteście? No chodźcie przecież. To jasne, czasne. Chodźcie, tutaj na tym bloku są. No chodźcie szybciej. Bo to zależy od Wojtka. Wojtka. Czyli jakiś krzyż to jest dziwne. Czekajcie.
Nie, to nie jest krzyż. Tu. To strzałka do góry. Chyba wiem, gdzie jest Wojtek. Chyba wiem i to bardzo wiem, gdzie jest Wojtek. Ach, wypuść mnie! Co chcesz ode mnie? Powiedz!
Nie.
Masz mnie wypuścić!
Nie.
Masz mnie wypuścić, powiedziałem.
Nie chcesz chyba, co by się stało twojej rodzinie, prawda?
Nie, bym nigdy tak nie zrobił. Mojej prawej rodzinie bym nigdy nie zrobił tak. Dobrze, zostanę tutaj, tylko daj mi, musisz mi dać potem coś jeść, bo już powoli głodny się robię. Ale czemu trzymasz tutaj kurczaka? Ale czemu chcesz to zrobić? Powiedz mi, czemu? Czemu chcesz to zrobić?
Chcę zmienić pokojowy na trudny, żeby się stać silniejszym mobem, takim jak byłem kiedyś.
Jak to? Czyli ty jesteś innym rzeczą?
Tak.
Czyli ty jesteś jakimś innym zwierzęciem, innym czymś niż teraz?
Tak, jestem mocniejszy i silniejszy, wszystko lepiej.
Czyli czym jesteś naprawdę?
Nie powiem ci, wtedy nie będzie niespodzianki.
Aha. Dobrze, ale masz zostawić moją rodzinę i wszystkich. Mogę tutaj zostać, ale wszyscy mają przeżyć, okej? Okej?
Dobra, dobra, tylko tutaj zostań.
Mam nadzieję, że mi powiedziałeś prawdę.
Tak, tak.
No, mam nadzieję. Ale serio, weź tego kurczaka stąd, bo on ma ptackie życie przed sobą.
On jest po to, żebyś ty się w niego zmienił.
Ale jak to będę w nim? Powiedz mi, o co chodzi?
Ta maszyna służy do tego, żebyś się zmienił w niego, kurczaka tego. I będziesz kurczakiem, nie będziesz sobą, przez co podbijesz świat.
Czyli mnie zmienisz w niego?
Tak.
Nie ma mowy, nie zgadzam się. Daj mi coś do jedzonka, daj mi coś do picia, tylko temu kurczaka, jaki jest wygłodzony.
Dobra, dam wam jedzenie.
Tak, masz mu dać jeść, mi też, głodni jesteśmy. Jak już mam tutaj zostać, to mam coś zjeść.
Mówiłem, dostaniesz, ale później.
Okej, dobra. Dobra, idę spać. Matko. Wiesz o tym, że kiedyś się na tobie zemszczę?
Tak, już ci wierzę.
Zemszczę się kiedyś. Ja mam to gdzieś to mówić. Zemszczę się kiedyś, na bank się zemszczę. Zemszczę się.